Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku pobiję mój rekord Minecraft speedrun. Proszę Was o oglądanie do końca, zostawienie lajka. Na końcu będę miał dla Was konkurs, dlatego oglądajcie do końca. Ja życzę miłego oglądania, nie przedłużam i cześć. Widzowie, patrzcie to, tutaj mam diamenty. Wyszedłem już do Overworldu i będę już szukać złota i diamentów, żeby zrobić całego seta. Dobra, będę już craftował całego netherite'owego seta, więc zaraz końcówka. Widzowie za oglądanie dzisiejszego odcinka, zostawcie łapkę i suba, subskrypcję. Jeżeli chcecie wziąć u- w udział w konkursie na dwadzieścia złotych P S C, dołączcie na mojego Discorda, napiszcie swój nick w komentarzu. Ja się z wami żegnam, zapraszam do was do kolejnych odcinków i pa!